Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z horoskopem dla Was na miesiąc grudzień. Podpatrzymy sobie, jakie energie będą Wam towarzyszyły w tym najbliższym miesiącu i na końcu oczywiście będą szanse i zagrożenia oraz jeszcze to, co Was zaskoczy. Dobrze, zaczynamy od początku, żeby już nie przedłużać. Moje drogie wodniki, jeżeli jesteście osobą wolną bądź osobą, która po prostu poszukuje randek, poszukuje takich, powiedziałabym, spotkań towarzyskich o podłożu romantycznym, to mam dla Was dobrą wiadomość, dlatego że pokazują mi się tutaj osoby, które będą chętne z Wami na spotkania romantyczne i powiedziałabym, że jest to nie jedna osoba, tylko w siódemce wody mamy wielość możliwości, czyli mamy kogo do wyboru, tak? Jeżeli jesteś kobietą, która szuka mężczyzny, to możesz mieć ofertę z kilku źródeł. To nie jest tak, że będzie tylko jeden mężczyzna Tobą zainteresowany, natomiast będzie tutaj więcej niż jedna opcja do wyboru, ponieważ siódemka wody jest to zawsze wielość opcji. Możesz poznać osobę, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, dlatego że tutaj w Królowej Ognia jest pokazana kobieta, ale jeżeli mężczyzna mnie ogląda, to wiadomo, że też się to będzie Ciebie dotyczyło, tak? Będzie się to też Ciebie tyczyło. Dobrze, możecie poznać osobę z zagranicy, albo możecie poznać osobę tak zwaną przyjezdną, na przykład z innego miasta, ale również może być tak, że poznacie jak gdyby kandydatów w podróży, w przemieszczaniu się w podróży, w jakimś wyjeździe, może integracyjnym, chociaż teraz zdaje się nie ma takich wyjazdów, ale już tak powiedziałam, może za szybko. Natomiast moi drodzy, coś w przemieszczaniu się, przy przemieszczaniu się, przy tak naprawdę sprawie związanej z samochodem, z komunikacją. Natomiast wodnik singiel będzie miał bardzo dużo propozycji spotkań, to raz, i będzie miał w czym wybierać, to na pewno, moi drodzy. Dobrze, idziemy dalej. Król powietrza, król ziemi, ósemka wody. I teraz tak, tu jest pokazane, żebyś uważał, żeby nie hulać z pieniędzmi, dlatego że w ósemce wody jest pokazane, że być może będzie Ci się wydawało, że możesz wydać więcej niż w rezultacie się okaże. Pilnujcie swoich pieniędzy i tak naprawdę miejcie na baczności się w miesiącu grudniu, dlatego że jest tutaj pokazane w kartach, że możecie wydawać dość sporą ilość pieniędzy, bo król ziemi, no to nie jest niska karta. Natomiast w ósemce wody i przy królu powietrza jest powiedziane, że możesz jak gdyby przedobrzyć swój budżet, tak? Czyli będzie Ci się wydawało, że masz więcej pieniędzy, a później w ostatecznym rozrachunku okaże się, że wydałeś za dużo i tak naprawdę będziesz biedował na przykład drugą połowę grudnia. Więc moi drodzy, też może być tak, że po prostu dużo pieniędzy wydacie na prezenty i później już te pieniądze, które zostaną Wam na Was samych, po prostu będą minimalne albo będą niewystarczające. Tutaj, wodniku, musisz na to uważać, dlatego że dość mocno tutaj karty pokazują jakieś bardzo wartościowe wydatki. To nie jest nic takiego małego, tutaj są naprawdę wartościowe wydatki, albo sumując te wszystkie rzeczy będą jak gdyby tworzyły pewną taką niemałą kwotę, ale zdecydowanie możesz jak gdyby przedobrzyć swój budżet. Dobrze, mag, as ognia i dziewiątka powietrza. I teraz tak, pierwsza informacja jest dla wodników, które muszą to usłyszeć i na pewno będą wiedziały, o co chodzi. Jeżeli robisz wszelkie czynności magiczne, to tutaj uważaj, dlatego że możesz mieć, powiedziałabym, różne zamiary w tym, co robisz, a nie jest to tutaj wskazane, tak? Nigdy nie jest to wskazane. Akurat w grudniu nam to wyszło, natomiast takie rzeczy nigdy nie są wskazane. Tutaj uważajcie, bo, że tak powiem, nie ma pozwolenia na takie rzeczy przez siły wyższe. Dziewiątka powietrza tutaj, jeżeli znacie się na kartach, doskonale Wam to obrazuje, jak to się zakończy. Więc moje drogie wodniki, jeżeli robicie jakieś, powiedziałabym, rytuały, jakieś magiczne działania, oczywiście w stosunku do innych ludzi, nie róbcie tego, czy w grudniu, czy nie w grudniu. Akurat ta energia tutaj skumulowała się na grudzień, ale nie będzie to dobrze widziane przez górę, to mówię od razu. Natomiast druga informacja jest taka, że niektóre wodniki będą wątpiły w grudniu, że ich życie ułoży się w taki sposób, w jaki oni by chcieli. Tutaj jak gdyby w karcie maga masz, ogólnie w karcie maga jest pokazane, że masz narzędzia ku temu, żeby osiągnąć wszystko i wiesz, jak to zrobić. Natomiast przy tej dziewiątce powietrza na końcu będzie powiedziane, że nie będziesz wierzył w swoje możliwości. W miesiącu grudniu możesz po prostu usiąść na łóżku i pomyśleć, że nigdy nie dojdę do takiego życia, jakie sobie wymarzyłem. Mogą być takie myśli, tutaj w tych kartach jest pokazane, natomiast będzie to, wydaje mi się, okresowe, dlatego że dziewiątka powietrza też karta sama w sobie mówi o końcu, o końcówce, o tym, że to już jest na zakończeniu. Więc moje drogie wodniki, tutaj możecie mieć taki lekki spadek nastroju, bo może na przykład się okazać, że nie idzie coś po waszej myśli. Na przykład mieliście plan na życie, a nie realizuje się on, tak? Nie jest w tym momencie to, co już powinno być i możecie tak naprawdę zwątpić, że macie jakikolwiek wpływ na swoje kreowanie swojego życia, więc to jest dla innych wodników. Dobrze, jedność, siódemka ognia, królowa wody. Tutaj widzę, że jesteście, jeżeli jesteście osobami uduchowionymi, tak, bądź na jakimś już poziomie rozwoju duchowego, widzę, że jak gdyby w miesiącu grudniu dopadnie Was, powiedziałabym, takie wątpienie, po prostu wątpienie w duchowość, albo w miesiącu grudniu nie będziecie miały ochotę nawet na takie oglądanie filmików, albo na patrzenie na swoje horoskopy, nie będziecie w ogóle miały ochoty na tematykę duchową, tak, ani na wszelki rozwój wewnętrzny. Tu jest powiedziane, że będziecie czuły jakiś taki bunt wewnętrzny, tak, że pięknie, ładnie to wszystko w duchowości wygląda, a masz takie życie, jakie masz. Mogą być takie tutaj przemyślenia. Natomiast, moi drodzy, wy z tego wyjdziecie. To jest tylko i wyłącznie taki chwilowy moment zawieszenia, być może takiego zniechęcenia, być może takiego buntu. Natomiast no akurat takie macie energię, tak? Macie takie energie i No, trzeba to przejść. To jest grudzień, który ma raptem 4 tygodnie, więc w styczniu podejrzewam, że już zupełnie inny horoskop będziecie miały. Natomiast fajnie macie tutaj w sferze towarzyskiej, nie ma się do czego przyczepić i uważajcie na te pieniądze, bo tutaj trzeba po prostu z głową i umiarem wydawać kwoty. No i tutaj, tak jak powiedziałam, albo jeżeli jesteście czynnymi magami tak zwanymi, uważajcie, co robicie, jeżeli chodzi o rytuały i czynności magiczne. Natomiast jeżeli nie macie takich rzeczy i jesteście dalecy od tego, to tutaj jest informacja, że możecie wątpić w możliwości kreowania swojego życia poprzez samych siebie. Możecie mieć naprawdę spore takie zwątpienie w miesiącu grudniu i tutaj jest to połączone również z duchowością. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o rozkład i jeszcze tutaj przechodzimy do szans, zagrożeń i tego, co Was zaskoczy. Szanse, zagrożenia i to, co zaskoczy. W szansach, ojej, <laughs> chwileczkę, najpierw są zagrożenia. Zagrożenia, szanse i to, co zaskoczy. Zagrożenia, sprawiedliwość. Moje drogie wodniki, przede wszystkim jakieś sprawy urzędowe mogą nie mieć końca w miesiącu grudniu, mogą się nie zrealizować albo nie zrealizować w taki sposób, w jaki oczekiwaliście. Tutaj sprawy urzędowe po prostu mogą się nie udać albo mogą nie być dokończone w miesiącu grudniu. Ale również jest to karta karmy. Może być zwrot karmiczny dla Was, albo pozytywny, albo negatywny. Wiadomo, że w zależności kto jak postępował, taka będzie zwrócona karma. Natomiast jeszcze tutaj, jeżeli widziałabym kartę osobową, to widzę kartę wagi. Jeżeli wodnik ma jakąś wagę, to poprzez tą osobę macie zagrożenie w miesiącu grudniu, czyli albo ona coś zrobi, albo pojawienie się wagi w waszym życiu, no, jak to powiedzieć, wytrąci was z równowagi. O. Dobrze, w szansach macie dziesiątkę powietrza, czyli tak naprawdę odchodzą od Was złe energie, energie może nostalgii, depresji, smutku, niedowierzania, takiego powiedziałabym zastoju, zatrzymania się. Takie energie w grudniu są już na finiszu i one od Ciebie odchodzą, więc drogi wodniku, to co tutaj jeszcze nam się pojawiało, te zwątpienia, ta karta maga w negatywie, może świadczyć właśnie o tym, że to już odchodzi, to już odchodzi i masz to już w szansach nawet określone. Natomiast to, co Was zaskoczy, jest król wody. Albo będzie to to, że będziesz bardzo dobrze dogadywał się ze swoją drugą połówką, albo to będzie to, że na przykład spotkasz kogoś, kto okaże się, że jest tym wyśnionym, wymarzonym i tak naprawdę duża szansa na stabilizację z tą osobą będzie, albo Ty będziesz się wykazywał bardzo dużą emocjonalnością i empatią w stosunku do innych ludzi w miesiącu grudniu i być może nawet samego Ciebie to zaskoczy. Duża empatia, duża, powiedziałabym, takiego ciepłego nastawienia do ludzi i może być tak, że po prostu aż sam będziesz zaskoczony, że w ogóle tak możesz albo że jesteś zdolny do pewnych bardzo pięknych, wzniosłych rzeczy. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o wodnika. Bardzo udanego grudnia Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.